Każdy z nas, a na pewno ci, którzy wychowali się w dobie Pegasusów, Commodore i Nintendo, grali w platformówki. Wielu z nas zjadło na nich zęby, a niektórzy do dziś uwielbiają tylko ten gatunek gry. Poniekąd wszyscy od nich zaczynali, zarówno gracze, jak i twórcy. W tym duńskie studio Playdead. Bo dzisiejsza gra jest ich premierową i zgadnijcie, też jest to platformówka. Przed wami Limbo. Produkcja wyszła na początek jedynie na platformy Xbox, a dopiero po prawie roku, bo w dwa tysiące jedenastym umożliwiła fanom P C-ów cieszyć się tytułem. No i jak to platformówka? Liczy się zręczność i logika. Ale jak jest w tym przypadku? Zręcznościowo daleko jest jej do Super Meat Boya i bardziej wymaga od nas wyczucia czasu, aniżeli typowej umiejętności szybkiego naciskania klawiszy. Elementy logiczne, choć występują, powodują momentami chwilę zadumy, ale nie powinny stanowić problemu nawet dla osób o I Q zbliżonym do susła. Schemat typowej tego typu rozgrywki, czyli wiecie, chwila spokoju, element zręcznościowy i łamigłówka, nie rzuca się tutaj tak mocno w oczy, ponieważ kolejne myślowe przeszkody płynnie wprowadzają coraz to nowsze elementy zręcznościowe, co w połączeniu z dość krótkim czasem rozgrywki pozwala uniknąć wrażenia, że niektóre elementy mogłyby zostać zaimplementowane na siłę. Niestety, łamigłówki można przejść tylko na jeden sposób, więc brak jest alternatywnych rozwiązań i trzeba ślepo podążać za zamysłem twórcy. Choć gra jest klasyczną platformówką, odbiega od kanonu, czyli podziału na kolejne etapy i oferuje nam ciągłą rozgrywkę. Fabuła to swoista zagadka, którą można interpretować na swój indywidualny sposób lub wybrać drogę, którą po pierwszym przejściu gry wybrałem i ja, czyli przeczytać opis gry producentów. Zdradzać wam wszystkiego nie zamierzam. Powiem tylko, że w grze wcielamy się w chłopca, który znalazł się w limbo. A co do takiego limbo? W tłumaczeniu oznacza otchłań, a w folklorze chrześcijańskim oznacza część piekła, która wolna jest od męki i trafiają tam nieochrzczone dzieci. No i tak w tej mrocznej krainie, przedstawionej w dużej mierze jako las, poszukujemy swojej siostry, tudzież przyjaciółki. To pozostawiam wam. Oprócz typowych pułapek i zagadek typu zdobądź, przesuń, wejdź, napotykamy na swojej drodze istoty żywe. Poczynając od przysmaków Beara Gryllsa, po innych chłopców, którzy są na tyle zorganizowani, iż zastanawiamy się, czy są to dzieci takie jak nasz bohater, czy też to autochtoniczny wytwór tego nieprzyjemnego, aczkolwiek urokliwego środowiska. Co do czasu rozgrywki, to jest wystarczający, aczkolwiek czujemy dużą nutkę niedosytu. I moja przyprawiona wieloma failami gra skończyła się po jakichś dwóch godzinach. Abstrahując, na koniec materiału postaram się wrzucić kompilację moich śmierci, ponieważ sama ich animacja oraz tragiczność mogą dorównywać najnowszej Larze.
Powracając do tematu. Ten niedługi czas pozwala zachować klimat gry. I tak jak wspomniałem wcześniej, nie mam wrażenia wydłużania rozgrywki. Gra potrafi dzięki temu zaskoczyć przez cały czas naszej zabawy. To wszystko zachęca do przejścia gry po raz kolejny. Sfokusowaniem się nie tyle na fabule, co na ukrytych easter eggach, których zapewne ominąłem masę, a do których chciałbym w najbliższym czasie powrócić. Na koniec może trochę o grafice. No ale co tu dużo mówić. Przyzwyczajenie do wielobarwnych gier tego gatunku pozwala na powiew świeżości i jednobarwna rozgrywka w odcieniach szarości z ładną animacją można uznać za naprawdę kawał dobrej roboty. Jak dla mnie oprócz balansu jasnością przydałoby się kilka opcji. Niestety menu jest bardzo ubogie, a soundtrack zwyczajnie jako taki nie istnieje. Dźwięki są proste i oddają surowy klimat rozgrywki. Według mnie za obecną cenę, niecałych dziesięciu dolców, ciężko szukać lepszej pozycji. Dobra, mieliście suche gadanie. A teraz co ja osobiście myślę o Limbo? Platformówki to był dla mnie taki typ gier, przy których bawiłem się najlepiej, ale też najbardziej denerwowałem. Łzy złości lub szczęścia nie były rzadkością. Powciskane klawisze na Pegasusie od walenia w klawisz skoku, czy też wytarte klawisze na klawiaturze, czy to na Amidze, czy na pececie, nie dziwiły, a były naturalną koleją rzeczy. Nie mówiąc już o padach, które latały po pokoju, czy też klawiszach, które odłamały się przy uderzaniu pięścią w klawiaturę. Kończąc na przepalonych zasilaczach, które chodziły nieprzerwanie kilka godzin. Swoją drogą tak sobie wspominam, to podziwiam, jak wytrzymałe były gry do Pegasusa. Można było nimi rzucać, uderzać w nie, one z małymi obrażeniami, ale wciąż działały. Były też te wspaniałe chwile, gdy uff, przeszliśmy kolejny etap, albo szał z wygrania etapu i biegło się dwa domy dalej do kumpla, aby go o tym powiadomić, no i wyjść w końcu na piłkę. Niestety Limbo już taki nie jest. Nie jest to chuligan, który zabiera ci swoją siłą czas i niszczy wasze emocje. To ugłaskany piesek, do którego podchodzisz stonowany, z lekką zadumą i daleko ci do skrajności, jakie towarzyszyły kiedyś. Może gry też dorastają i stają się coraz bardziej poważne. Te i wiele innych pytań zostawiam wam. Tymczasem piąteczka.